No, dzień dobry, kochani. Um, następny odcinek z serialu Beata jedzie. Um, tym razem chcę porozmawiać z Wami o e, diagnozie e, i co po diagnozie dla rodzin e, teraz dopiero zdiagnozowanych. Dla tych, którzy mnie nie znają, może znajdziecie te wideo na YouTubie. Um, mam, nazywam się Beata, jestem mamą dziecka, siedmioletniej Kasi e, z mutacją SYNGAP jeden. E, mieszkam w Stanach, w Arizonie. Jestem Polką z pochodzenia, e, urodziłam się, wychowałam w Polsce i pomagam społeczności polskiej SYNGAP jeden w organizacji i, i jestem takim jakby mostem pomiędzy SYNGAP Research Fund, S R F, gdzie jestem wolontariuszką, i e, naszą polską społecznością e, SYNGAP jeden Polska. To dla tych, którzy mnie nie znają, oczywiście większość mnie będzie już znała. Um, no to zacznijmy. Zaczynamy. Jest czerwiec, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Um, na dzień dzisiejszy, co oznacza diagnoza SYNGAP jeden, to to, że nasze dziecko jest, ma mutację jeden na milion, ultra rzadka choroba genetyczna. Um, wiemy na dzień dzisiejszy, że to, to jest skutkiem tego, że um, to jest mutacja samo, samoistniejąca, to nie była fundacja odziedziczona, e, fundacja, mutacja odziedziczona e, w, w, prawie we wszystkich przypadkach. Mamy znane nam dwie rodziny na świecie, które mają tak zwaną mozaikę SYNGAP jeden. Rodzic miał mozaikę, jest zdrowy rodzic, dzieci odziedziczyły, odziedziczyły mutację po rodzicach. Są takie, są takie dwie rodziny. Jeżeli się bada rodzica, rodzic nie, nie, nie wykazuje mutacji, ale obydwoje dzieci, dwa albo więcej dzieci wykazuje taką samą mutację. Wtedy mówimy, że to jest mozaika, że rodzic ma w swoich komórkach rozrodczych, muta-, rozro-, rozrodnych mutację SYNGAP jeden. To jest sytuacja bardzo rzadka. Niemniej e, są dwa przypadki na tysiąc czterysta rodzin. Dostaliście, dostaliście e, no, diagnozę i co dalej? Musicie się upewnić, kochani, że ta diagnoza jest pełna, tak? Że dziecko jest zdiagnozowane i że, się, że, są, że są rodzice zdiagnozowani. Jeżeli rodzice nie są zdia-, nie są zdiagnozowani, nie są przebadani, trzeba rodziców przebadać. Jaką metodą? No to już musicie sobie, e, sami ustalić ze swoimi lekarzami, e, czy tylko będziecie rozszerzać badania o ten jeden gen, czy robić dodatkowy W E S, no to już wa-, wasza, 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 um, jakby rola, ale no, trzeba rodziców przebadać, żeby była ta pewność. <clears throat> W oddzielnym, w oddzielnym odcinku mówiłam Wam o różnych wariantach mutacji i jak bardzo ważne jest to, żeby znać swój wariant mutacji, więc na swoim raporcie genetycznym poszukajcie, jaka to jest mutacja, czy to jest mutacja patogenna, raczej patogenna, V U S, czyli variant of Unknown Significance. No i wtedy będziecie ruszać. A jeżeli to jest patogenna albo raczej patogenna mutacja, wtedy mamy diagnozę. Jeżeli V U S, no to jest podejrzenie diagnozy, dalsza diagnostyka jest po, e, potrzebna, tak? Teraz jak już macie um, diagnozę, słuchajcie, trzymajcie ten raport genetyczny u siebie, zeskanujcie go w komputerze, e, miejcie przy sobie kilka kopii i on będzie waszym przewodnikiem od dzisiaj. No, na e, takim poziomie ludzkim, no to chciałam po-, przede wszystkim powiedzieć, że bardzo mi przykro, że dostaliście diagnozę Syngap jeden, dlatego że to jest choroba bardzo ciężka. Um, to jest ciężkie, e, ciężka diagnoza dla rodziny, e, szczególnie jeżeli chodzi o małe dzieci, niemowlęta, e, dzieci takie jeden do trzech lat, e, czterolatki jeszcze może, dlatego że e, słuchajcie, ja jadę, także tutaj ten, teraz karetki pojechały. Musicie mi wybaczyć. Dlatego, że Syngap jest taką chorobą, która zaczyna się dosyć powoli, jakby są opóźnienia um, w rozwoju, rodzice jeszcze ciągle myślą, że nadgoni dziecko, jeszcze ciągle myślą, że, że to się nie jest tak jeszcze źle, bo, no, bo trochę odstaje, ale tak nie bardzo. No i z wiekiem, z wiekiem, z wiekiem te, te przepaść pomiędzy zdrowymi dziećmi a chorymi dziećmi się pogłębia oczywiście, ale my tego jako, jako rodzice małych dzieci, ja dostałam diagnozę w wieku trzech lat, moja córka była, my tego jeszcze nie wiemy, prawda? To nam się w jeden dzień um, jakby, no, świat zawala, tak? Szczególnie e, jeżeli nie, nie mamy świadomości takiej o, o chorobach genetycznych, o, o niczym, o leczeniu genetycznym, e, dostaniemy diagnozę taką, że nasze dziecko nie będzie samodzielne nigdy, że będzie miało padaczkę, że będzie niepełnosprawne intelektualnie, będzie zdane na opiekę no, opiekunów do końca życia, że mogą być zachowania agresyjne, agresywne, autyzm i tak dalej. No to jest przerażające.
Od razu Wam mówię, kochani, że e, Syngap jeden to jest spektrum. Nie wszystkie dzieci mają padaczkę, zdecydowana większość tak, osiemdziesiąt procent plus. Ta padaczka może wystąpić najczęściej w wieku dwóch lat, ale może występować również w późniejszym wieku, nawet w wieku dojrzewania, w wieku dorosłym. Także od, od dnia dzisiejszego, jeżeli nie ma padaczki zdiagnozowanej, musimy na to zwracać uwagę, musimy robić E E G. Padaczka w Syngap jeden jest bardzo um, taka dziwna, różna niż u innych chorób, tak? Um, zazwyczaj mamy takie tak zwane absence seizures, to, to są takie wyłączenia chwilowe, że to ciężko zauważyć. Czasami oko mruknie, czasami się zatrzyma oko, czasami po prostu dziecko się zatrzyma na, na sekundę, ale nic sobie z tego nie robi, prawda? Dalej idzie, tak? To trzeba po prostu się wyczulić na to, obserwować dziecko, na takie sytuacje, gdzie, gdzie są to... Zdawałoby się, że coś jest, jest nie tak, ale to może nie tak. No to jest padaczka u dzieci z Syngap jeden właśnie. Tak się zaczyna przeważnie. No, y, potem się może przerodzić do upadków, y, do konwulsji bardzo rzadko, chociaż mamy przypadki, y, ale to jest bardzo rzadkie. No więc musimy się teraz wyczulić na, na tą padaczkę, tak? Na dzień dzisiejszy leków, um, leku genetycznego nie ma na Syngap jeden, ale jak się później dowiecie z innych moich e, też um, pogadanek w internecie, że, że są prace w toku, może jeżeli ktoś ogląda ten, te wideo za dwa trzy lata, to już zupełnie będzie nieaktualne, będziemy mieli leczenie genetyczne i tak dalej, i tak dalej. No jest e, czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i ja mówię tak, jak jest na dzisiaj, na dzisiejszy czas. Co musicie zrobić teraz, kochani? No, yy, zająć się sobą przede wszystkim. Zająć się sobą, dlatego że wasze zdrowie psychiczne jest najważniejsze w tym momencie. Um, jeżeli to jest dziecko um, starsze i już, już wiecie dokładnie, na czym ta choroba polega, bo przeżywacie to sami, tak? Wiecie, wiecie, że jakie wasze dziecko jest, czy jest łagodne e, opóźnienie, czy jest, czy jest znaczne opóźnienie, czy mówi, czy nie mówi. No, jak już diagnoza jest w, w dziesięć lat, czy dwanaście, czy piętnaście, no to już po prostu wiemy. Już wy wiecie sami, co to jest. I zazwyczaj e, ta diagnoza przy, przychodzi jakby z ulgą, e, rodzice się cieszą. E, no to jest zupełnie odwrotna sytuacja u dzieci e, małych, tak? Bo oni jeszcze tego nie wiedzą.
Że, że tak może być. Um, musicie się sobą zająć, szczególnie właśnie rodzice dzieci małych, e, które jeszcze nie przeżyły tych, tych najgorszych jakby stron Syngap jeden i zadbać o siebie, e, zadbać o swoją psychikę, zadbać o swoją, jakby swój czas, swój, swoje zdrowie fizyczne i psychiczne, o tak powiem. Postawić na siebie, dlatego że podejrzewam, że jak dostaliście diagnozę, no to robiliście po prostu sprint. Dziecko zaczęło się opóźniać w wieku sześciu miesięcy, dziewięciu miesięcy, dwunastu miesięcy i robiliście sprint. Taki, że terapia codziennie, logopedia, fizykoterapia, konioterapia, hydroterapia, jaka taka terapia, trata, tata, że wszystko postawiliście na jedną kartę i robiliście terapię, robiliście lekarzy, jeździliście, całe życie poświęciliście e, e, dziecku, tak? No to powiem Wam szczerze, że dzisiaj jest ten dzień, w którym musicie postanowić, że to jest maraton, nie sprint. I trochę zelżeć, bo sprintu nikt nie wytrzyma przez czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, tak? Nasze dzieci żyją długo, e, przeżyją nas, e, statystycznie rzecz biorąc, więc nasze całe życie nie może wyglądać jak, jak sprint. Nie mogą być to tylko terapie, teraz natychmiast e, robimy wszystko i tak dalej. To musi być robione z głową, żeby nasze życie też było wartościowe, daliśmy radę, byliśmy też dla, dla siebie i dla rodziny no, człowiekiem, tak? Nie tylko matką czy, czy ojcem dziecka niepełnosprawnego. No to tyle Wam powiem. Jeżeli chodzi o, o to, co teraz czujecie, o żałobę po żyjącym dziecku, bo to niestety trzeba taką żałobę przejść, no to bardzo Wam współczuję. Jeszcze raz powiem, co możecie zrobić, to pierwsze, po pierwsze wyciągnąć rękę do społeczności w Polsce i w Stanach i na całym świecie, zapisać się na grupy wsparcia, grupy informacyjne. Mamy stronę internetową Syngap jeden Polska. Mamy grupy na Facebooku. Jeżeli nie jesteście na Facebooku, zapiszcie się na Facebook po to, żeby uczestniczyć w tych grupach. Mamy, no, mamy na Instagramie stronę, mamy na Twitterze stronę, także dużo informacji jest. Znajdźcie po-, polską społeczność i znajdźcie światową społeczność i um, od tego zaczniemy, tak? Miejcie ze sobą kod genetyczny, raport genetyczny, um, Bądźcie przygotowani do pracy innej teraz. Teraz będziemy y, pracować na, na, e, nad leczeniem, tak, przyczyny objawów dziecka. Będziemy rozmawiać o zapisaniu się na, do baz danych, takich jak EURAS, taki jak Citizen, taki jak Simon Searchlight. Te bazy danych są wszędzie, są bardzo ważne, żeby się pozapisywać, żeby dziecko było zarejestrowane wszędzie do badań, do badań naukowych i w ogóle zainteresowane, policzone. Będziemy, zwrócimy uwagę największą właśnie na padaczkę. Jeżeli nie macie neurologa, to, to musicie mieć neurologa i badać pod względem padaczki, którą będzie trzeba leczyć oczywiście. No i, no i tyle. Tym wideem chciałam Was po prostu powitać w społeczności Syngap jeden, zaprosić do innych e, moich nagrań, zaprosić do innych podcastów również w, w, w języku angielskim przede wszystkim, ale też w języku hiszpańskim po, podcasty są. E, diagnoza Syngap jeden nie jest końcem świata, słuchajcie, ale jest no ciężka. Ciężka to jest diagnoza, także szukajcie ludzi, szukajcie mnie, możecie mnie znaleźć. No i jakoś razem, będziemy razem iść przez ten świat i przez tą chorobę i miejmy nadzieję do leczenia. Um, także taki jest mój przekaz dla ro- rodzin nowych. Um, no i, i jeszcze powiem, że tak, że to jest seria. Ja nagrywam samochodu, bo moją córkę wożę na, na program letni, na kolonię i mam dużo czasu w samochodzie, dlatego nagrywam wideo. To dlatego to się nazywa Beata jedzie. Eee, no i pozdrawiam Wam serdecznie i ciepło i no i tyle. Dzięki, pa.